Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o grillach gazowych, które moim zdaniem są idealnym rozwiązaniem dla wszystkich, którzy kochają grillowanie na świeżym powietrzu, ale nie chcą spędzać godzin na rozpalaniu ognia i pilnowaniu, żeby się nie zgasł. W tym filmie pokażę Wam, jak działają grill gazowe, jakie są ich zalety i wady, a także jak wybrać odpowiedni model dla siebie. Opowiem Wam również o kilku przydatnych akcesoriach. Gazowe grill staje się coraz bardziej popularne wśród miłośników grillowania. W przeciwieństwie do tradycyjnych grilli węglowych, grill gazowe oferują szereg zalet, które czynią je wygodniejsza i bardziej przystępna opcja. Jedna z największych zalet grilli gazowych jest ich szybkie nagrzewanie. W przeciwieństwie do grilli węglowych, które wymagają czasu na rozpalenie i osiągnięcie odpowiedniej temperatury, grill gazowe SA gotowe do użycia w ciągu kilku minut. Po prostu przekręć pokrętło, zapal palnik i już możesz zacząć grillować. Grill gazowe wyposażone SA w pokrętła, które umożliwiają precyzyjną kontrolę temperatury. Dzięki temu możesz łatwo ustawić idealną temperaturę do grillowania różnych potraw, od delikatnych ryb po soczyste steki. Wiele grilli gazowych posiada dodatkowe funkcje, które ułatwiają i urozmaicają grillowanie. Należą do nich m.in. palniki boczne, umożliwiają gotowanie dodatkowych potraw, takich jak sosy, zupy lub warzywa. Ruszty żeliwne zapewniają równomierne rozprowadzenie ciepła i doskonałe rezultaty grillowania. Termometr w pokrywie pozwala na monitorowanie temperatury wewnątrz grilla. System zapłonu elektrycznego ułatwia rozpalanie grilla bez użycia zapałek lub zapalniczki. Grill gazowe SA łatwe do czyszczenia. Po zakończeniu grillowania wystarczy usunąć resztki jedzenia z rusztów i umyć je ciepła woda z mydłem. W przypadku większych zabrudzeń można użyć specjalnej szczotki do czyszczenia grilli. Grill gazowe SA wygodne w użyciu. Nie wymagają rozpalania ani czyszczenia popiołu, co czyni je idealna opcja dla osób, które cenią sobie wygodę i oszczędność czasu. Grill gazowe można używać w każdych warunkach pogodowych, niezależnie od tego, czy świeci słońce, czy pada deszcz. W przeciwieństwie do grilli węglowych, które są podatne na wiatr i deszcz, grill gazowe zapewniają niezawodne działanie w każdych warunkach. Grill gazowe SA bezpieczniejsze w użyciu niż grill węglowe. Nie ma ryzyka poparzenia się iskrami lub rozżarzonymi węglami. Grill gazowe SA oszczędne w użytkowaniu. Gaz ziemny lub propan SA tańsze niż węgiel drzewny, a czas potrzebny na rozpalenie i przygotowanie grilla jest znacznie krótszy. Grill gazowe to doskonały wybór dla osób, które cenią sobie wygodę, szybkość i precyzję. Oferują one szereg zalet, które czynią je idealna opcja do grillowania w każdych warunkach.
Grill gazowe to prawdziwy game changer dla wszystkich miłośników grillowania. W przeciwieństwie do tradycyjnych grilli węglowych, rozpalanie ich jest dziecinnie proste i zajmuje dosłownie kilka sekund. Wystarczy przekręcić pokrętło i nacisnąć przycisk zapłonu, a już po chwili można cieszyć się równomiernym płomieniem. Kolejna zaleta grilli gazowych jest ich niesamowita precyzja. Dzięki pokrętłom można z łatwością regulować temperaturę, co pozwala na idealne przyrządzenie potraw, od soczystych steków po delikatne warzywa. Nie ma już mowy o przypalonych kiełbaskach czy suchym mięsie. Warto również wspomnieć o szybkości grillowania. Grill gazowe nagrzewają się błyskawicznie, więc nie trzeba czekać godzinami, aż węgiel się rozżarzy. To idealne rozwiązanie dla osób, które nie mają zbyt wiele czasu, a chcą cieszyć się pysznym posiłkiem na świeżym powietrzu. Grill gazowe SA również o wiele bezpieczniejsze od swoich węglowych odpowiedników. Nie ma tu otwartego ognia, który mógłby się łatwo rozprzestrzenić, a specjalne zabezpieczenia zapobiegają przypadkowemu wyciekowi gazu. Dodatkowo grill gazowe SA wyposażone w pokrywy, które chronią potrawy przed dymem i popiołem, a także zapewniają równomierne rozprowadzenie ciepła. Dzięki temu grillowanie staje się nie tylko przyjemne, ale i bezpieczne. Grill gazowe to doskonały wybór dla wszystkich, którzy cenią sobie wygodę, szybkość i bezpieczeństwo. Dzięki nim grillowanie staje się prawdziwa przyjemnością, a przyrządzane potrawy SA zawsze idealnie dopieczone i pełne smaku.